Serdecznie witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Chciałbym odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania, bo otrzymuję bardzo dużo telefonów, setki telefonów, jakie macie teraz problemy na jesień. Objawami tych problemów mówicie mi, że gołębie leją na zielono, e, piją wodę, że nie, nie ma objaw paramyksowirozy. Ale powiem tak, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest to paramyksowiroza, czyli tak zwany kręciek, ale ukryta. Czyli nie ma już takich objaw, jak kiedyś były, że gołębie głowami kręciły w prawo, w lewo. Teraz wirusy się mutują, jest kilka tych objaw i w ogóle są nie do rozpoznania. Dajecie leki na adeno, różne tam kombinujecie rzeczy, ale to nic nie pomaga. Naprawdę nic. Czekacie, żeby zaszczepić gołębie, tak niektórzy dzwonią, to ja częste pytanie, jakie zadaję od razu, czy gołębie były szczepione na paramyksowirozę. Każdy mówi, a nie, bo czekałem po sezonie lotowym, e, chciałem zaszczepić i, i zaczęły się problemy. Nawet kiedyś widziałem e, gdzieś na internecie, kolega w Niemczech, Adam, też miał taki problem. Ja od razu radzę koledzy, od razu nawet nie czekać na nic, jak, w jakim stanie są gołębie, czy zaczyna już je kręcić, czy nie zaczyna, bo nie zawsze zaczyna, zaczyna je kręcić już w ostatniej fazie choroby. Zaszczepić je jak najszybciej na paramyksowirozę. Tylko najlepiej jednoskładnikową e, szczepionką. Obojętnie jaką, oby to nie była mieszana. My używamy szczepionki Nobiles. E, tylko na paramyksowirozę. Nieraz jeszcze jak nie było takiej szczepionki, to paramyksocyrkowirus. I choroba ustępuje dziesięć piętnaście dni, do dwudziestu jeden dni już choroba ustępuje. No wiadomo, co odpadnie, jeżeli szybko zareagujemy, to, to choroba następ-, to choroba mija dużo szybciej. Ale jak się już nie zdąży poszczepić, to, to zaczyna kręcić i wszystko. No to, to jest, to jest taka podstawa i, i każdemu mówię, żeby od razu poszczepić, na nic nie czekać, coś co padnie, to padnie, co nie padnie, co przejdzie, to już będzie wszystko w porządku na gołębniku. Później najczęstsze zadawane pytania, koledzy. Jaki sens ma kuracja na salmonelozę? Po co ją robić, jak gołębie wyglądają świetnie? No zobaczcie na moje gołębie, to są moje samce rozpłodowe, jak one wyglądają, ale w ten weekend zaczynamy kurację Divextra przez dwadzieścia jeden dni. Dlaczego? Mogą wyglądać wyśmienicie, fenomenalnie, wręcz powiem, że wyglądają. Ale zdarza się tak, że przy takiej kuracji naj, najpiękniejsze, zdrowe gołębie, które wyglądają, dostają sztycha.
I zaczynają snąć w czternastym, piętnastym dniu. No nie jest to do sprawdzenia, żeby zbadać wszystkie gołębie. Mogą być nosiciele. Myślę, że kuracja na salmonellę D I F-em jest najbardziej potrzebną kuracją w całym roku. Robimy tylko jedną, dwadzieścia jeden dni. Tutaj wykluczymy wszystkie choroby z salmonelli, E. coli, streptokoki, kolibakteriozę. Jak mówię, gołębie mogą wyglądać świetnie. W większości nic się nie dzieje po dwudziestu jeden dniach, ale u niektórych zakupionych nowo gołębi, tak zwanych nosicieli, potrafią w piętnastym dniu wyschnąć. No i myślę, że, że no nie myślę, tylko jestem pewien, bo robię to już przez dziesięć lat, że gołębie później się odwdzięczają i, i są dużo zdrowsze, młode. Wy, wytępimy tą salmonellę. Dlaczego ją robimy jesienią przy końcu pierzenia? Często zadawane pytania, kiedy, kiedy? Koledzy, no to musimy obserwować swoje gołębie, jak są wypierzone. Ja robię, jak mają jedno, dwa pióra do końca, czyli wtedy, kiedy są najbardziej osłabione, czyli wszystko, wszystkie witaminy i e, wszystkie aminokwasy, jakie podajemy, i cała energia idzie w pióro i wtedy gołąb jest najbardziej osłabiony i ak- najbardziej aktywna jest salmonella i możemy ją wtedy zwalczyć w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. No i każdy musi obserwować u siebie, w jakim stadium są gołębie. Oby nie robić tego, jak już są całkowicie wypierzone. Można, ale to już nie jest takie działanie, jak, jak powinno być. Czyli na początku musimy gołębie odrobaczyć. To jest podstawa. Możemy wszystkim, czym chcemy. Najważniejsze jest, żeby był to dobry produkt. My odrobaczamy molikiem z tego względu, że gołębie po nim nie wymiotują. Idzie bezpośrednio, na czczo dajemy gołębiom po dwie krople do dzioba. Idzie bezpośrednio do krwiobiegu i jeżeli coś wyjdzie, powtarzam, jeżeli coś wyjdzie, to wtedy możemy powtórzyć po czternastu dniach. I możemy to zrobić w czasie trwania kuracji D I F-em, prawda? To czyli tak, pierwsze co molik, trzy dni probiotyk, e, trzy dni probiotyk, później przez dwadzieścia jeden dni D I F Extra w pierwszym roku. Jeżeli stosujemy to już któryś rok z rzędu, to nie musimy podawać dwadzieścia jeden dni, tylko wystarczy piętnaście. Po tej kuracji obowiązkowo, ale to jest obowiązkowo podać na grzyba, czyli tak jak u ludzi. Do każdego antybiotyku podajemy coś na grzyba. Po kuracji, po kuracji, nie w czasie trwania. Także w czasie trwania kuracji nie podajemy również nic na karmę. Czyli dajemy tylko lek do wody I można podać gryt, oby to nie był słony, nic na karmę. Po kuracji od razu leci pięć dni na grzyba. Wiadomo, musimy zregenerować nerki i wątrobę przez pięć dni, czyli podajemy S D T i dopiero na samym końcu zasiedlamy florę bakteryjną. I takie gołębie, jeżeli ktoś szczepi, to można zaszczepić na salmonellozę. Paratyfus Enstoff. Znowu żadnych szczepionek, kombinacji trzy, czteroskładnikowych, dwuskładnikowych, salmonella z paramyxo. Nie, ja wam powiem tak. Ja tyle lat szczepię gołębie młode, tylko młode. Dwa razy na paramyxo, paramyxo adeno, paramyxocyrkowirus. Przy drugim szczepieniu na paramyxocyrko szczepię ospę i później nic więcej ich nie szczepię. Dopiero po kuracji przeprowadzonej na salmonellę szczepię gołębie na paratyfus Enstoff dwudziestojednoskładnikową szczepionką. I szczepię to tylko gołębie młode z każdego roku, czyli jako roczne już w ogóle nie szczepię żadnymi szczepionkami. No nie wiem, każdy robi inaczej. Ja robię tak tyle lat i jest to dobrze. Czyli na drugi rok znowu paramyxoadeno dwa razy i ospa i po kuracji na salmonellozę. I wtedy gołębie na pewno raz w życiu u mnie wszystkie były rozpłodowe, nierozpłodowe, e, szczepione. Aha, i jeszcze co jest bardzo ważne. Wszystkie gołębie, którym będziemy przeprowadzać jesienną kurację, tą najważniejszą, która naprawdę e, według mnie no to jest jedna, jedyna kuracja, którą musimy zrobić na jesień i to jest podstawą. Kurację na rzęsistka, na kokcydię możemy zrobić albo jak siedzą na jajkach, albo, e, albo pięć tygodni, żeby się zakończyła przed parowaniem, prawda? Ale kurację jesienną musimy zrobić o tej porze, jak mają, mówię, dwa trzy pióra do końca, jak są najbardziej osłabione i salmonella jest najbardziej aktywna. Jest to, jest to sens. Lepiej zwalczać raz w roku, e, zrobić taką porządną kurację. Później hodujemy bardzo, bardzo lepsze młode pod względem zdrowotnym. Wszystkie gołębie z jakimiś tam objawami nam odpadną i nie przekazują to w genach dalej. A to jak się robi już taką kurację rok, dwa, trzy, cztery, pięć lat z rzędu, nie ma żadnego problemu. Ja już to zauważyłem od pięciu lat, że nie mam problemu z żadnymi chorobami młodych, z żadnymi obwisłymi skrzydłami, guzami na skrzydłach. A i jeszcze co? Czy eliminujemy gołębie, jak mają jakieś objawy, czyli gdzieś tam kuleje, czy, czy na przykład guza na skrzydle, czy ciągnie? Nie, koledzy, nie eliminujemy takich gołębi, Przed kuracją. Dajemy im szansę. Dajemy im szansę, robimy im tą kurację. Jeżeli w dziewięćdziesięciu procentach te gołębie wyzdrowieją i już są super. A te, co, które tam odpadną, to same odpadną. Po prostu wyschną, a tym, co nie przejdzie i już będzie się pogarszało, musimy sami usunąć. I tak to wygląda. Także powiedziałem, przy takiej kuracji nie dodajemy żadnych środków, czysta karma i tylko to, i dajemy grity. Grity musimy dawać, żeby było yy, dobre trawienie u gołębi. Dodatków żadnych też nie. Szczepienie gołębi późnych. Yy, gołębie, które nie były szczepione nigdy na paramyksowirozę, przed taką kuracją muszą być zaszczepione. Obowiązkowo, żeby ich nie powykręcało. I żeby zacząć kurację, muszą po szczepieniu być dwadzieścia jeden dni, pełne trzy tygodnie. Wtedy całkowite jest uodpornienie. Także koledzy, mam nadzieję, że, że filmik jest przydatny. Ja już to tłumaczę co roku kolegom. No ci, co to stosują, to już wiedzą, jakie są efekty. Ale mówię, najczęściej zadawane pytania, czy coś przy tym podawać, czy jak to zrobić? Nie, zaczynamy od robaków. Zaczynamy od robaków, mówię, drugie odrobaczenie, jeżeli coś wyjdzie, można podać w czasie trwania kuracji bez żadnego problemu. No, jak widać, gołąbki wyglądają wyśmienicie. Jest zdrowie i tak zdrowe gołębie u mnie od soboty zaczną dostawać kurację. Oczywiście tylko piętnaście dni. Nie bójcie się. Także pozdrawiam koledzy. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę dzwonić sześćset pięć pięćset trzydzieści jeden dziewięćset trzydzieści. I na koniec moja stała, stała regułka, dawkowanie, żeby to każdy hodowca zrozumiał, bo tyle lat tłumaczę i każdy robi błąd. Jeżeli podajemy kurację, D I F Extra czy jakąkolwiek, a piszę dwa mililitry na litr wody, to jest litr wody przeliczamy na dwadzieścia gołębi i jest to dawka dla dwudziestu sztuk. Ale że zimą gołębie piją dużo mniej wody, czyli lekarstwa dalej zostaje dwa mililitry, a woda jest tylko nośnikiem. Jeżeli mamy na przykład czterdzieści gołębi, to dajemy cztery mililitry D I F a i nie na dwa litry, tylko na tyle wody, żeby wypiły to do piętnastej, szesnastej. Później możemy dać się napić czystej wody, wylać i na drugi rok, no Boże, przepraszam, na drugi dzień robimy tak samo.
Tutaj to dawkowanie jest najważniejsze, najważniejsze. Ja tłumaczę tylu ludziom, a oni i tak dzwonią do mnie i mówi, że na sto gołębi piją trzy litry, to dał dawkę sześć mililitrów dla sześćdziesięciu gołębi. A co czterdziestoma, jak to jest, ten lek jest tak rozpuszczony, on musi być w swoim stężeniu, a woda jest tu tylko nośnikiem. Ale wolę to powtórzyć pięć razy, żeby nikt nie zrobił błędu. Jak jeżeli robicie, to też właśnie jest taki jeden problem. Nie roznosimy wody, nie mieszamy w jednym pojemniku i nie roznosimy wody po gołębniku, żeby się tu napiły, tu napiły, czy tam napiły. Jeżeli macie z tym problem obliczyć, zadzwońcie do mnie, ja wam policzę. Powiecie mi, Dominik, w tym gołębniku mam tyle gołębi, to ja od razu mówię, tyle leku, tyle wody. Niech każdy gołębnik i każda ilość gołębi ma swoją dawkę. I niech to wypiją przez cały dzień, tam do piętnastej, szesnastej i wtedy będzie spokój. Także koledzy, pamiętajcie, no, no z tymi szczepieniami na to paramykso, no szczepcie te gołębie. Czym szybciej, tym lepiej. Ja wam powiem, że to cały sukces w lotach gołębi młodych to jest to, żeby nie czekać po odłożeniu młodych na szczepienie. Odkładamy młode molik i lecimy ze szczepieniem. Raz, zapisujemy dwadzieścia jeden dni, drugi raz. Czym szybciej, tym lepiej. Te gołębie do lotów mają później dwa trzy miesiące, już są po szczepieniu, nie przechodzą żadnego stresu. A wy szczepicie dwa trzy tygodnie przed lotami i zaczynają się bardzo duże problemy, ale to bardzo duże. Ja to już, ja to już tyle lat przetestowałem i mówię wam, że tutaj sukces jest w tym szczepieniu. Naprawdę, naprawdę niech każdy, ja wiem, że niektórzy e, szkoda im szczepionki, bo ma czterdzieści młodych, szkoda. No ja wiem, są czasy, jakie czasy, ciężkie czasy, ale lepiej to zrobić, tak jak kiedyś mówiłem na filmiku, wybrać tyle, ile trzeba, tamto zalakować, raz tak możemy zrobić i poszczepić za dwadzieścia jeden dni drugi raz. Zróbcie sobie tak, koledzy, to zobaczycie, jakie są efekty szczepienia, naprawdę, jakie są efekty później w lotach. Zobaczcie, jaki ciężki sezon był w tym roku. U mnie był sezon fenomenalny. Jak zresztą już cztery czy pięć lat z rzędu. Nie no, <laughs> mogę powiedzieć, nie mogę powiedzieć cztery pięć lat, bo już od dwa tysiące piętnastego jak weszłem na arenę, e, choć nie latam na gołębie stare teraz, ale na drugi rok sobie polecę może kategorię A i bo jednak obiecałem swoim dzieciakom, że od pierwszego dnia wakacji spędzamy czas razem. Także mam czas, mogę polecieć sobie do dwudziestego czwartego czerwca, czyli włożyć na cztery pięć lotów. Nie mam starych gołębi, mogę się bawić tylko wszystkie gołębie, którymi w tym roku leciałem rocznymi, E, to nawet w kategorii A, jakby nie ten jeden lot. Miałem dwa loty fenomenalne. Na trzecim locie miałem sześć gołębi z dwoma konkursami do kategorii A, no ale ten czwarty lot wietrzny przepieprzyło wszystko i wszystko się poszło rypać. Jakby to były normalne warunki, to kto wie, czy, czy nie byłoby podium w Polsce w kategorii na A. Ale można sobie gdybać. Wiadomo, że liczy się to, co jest, a nie to, co by było, tak? Także koledzy, pozdrawiam. Jeżeli filmik się podobał, łapka w górę. A jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam do współpracy. sześćset pięć pięćset trzydzieści jeden dziewięćset trzydzieści. Dobry lot.